Witam Państwa serdecznie na dzisiejszym webinarium Jakość czy jakość, wybór, wybór należy do Ciebie. W dniu dzisiejszym będę chciała przybliżyć troszeczkę pojęcie jakości, odpowiedzieć na pytanie, co to tak naprawdę jest. Najważniejszym pytaniem, na które musimy sobie odpowiedzieć na początku naszego spotkania, to co to właściwie jest jakość. Zadaję to pytanie uczestnikom szkoleń i za każdym razem reakcja jest bardzo podobna. No w zasadzie koń jaki jest, każdy widzi, ale kiedy przyjdzie precyzyjnie zdefiniować ten termin, mamy z tym problem. Jakość kojarzy się głównie z I S O, z procedurami, nie zawsze dobrze skonstruowanymi i nie zawsze odpowiadającymi naszej rzeczywistości i naszym potrzebom. Tak naprawdę jakość to nic innego jak stopień spełnienia wymagań klienta. Czyli zaczynamy od tego, że koncentrujemy się biznesowo wokół potrzeb klienta, które stanowią, jakby nie było, uzasadnienie wszystkich naszych projektów, całej naszej działalności, w ogóle istnienia firm na rynku. No i decydują o czym? O sukcesie naszym, o naszym sukcesie w świecie biznesu. Zastanówmy się więc teraz, jakie cele jakości będziemy chcieli postawić w swoim projekcie, ponieważ to są fundamentalne pytania, na które każdy z Państwa będzie musiał sobie odpowiedzieć w kontekście własnego projektu. Jakie elementy, jakie, jakie czynności po kolei powinny być, jakie etapy wykonywane, gdzie powinny być jakieś punkty kontrolne, które nam jakby zwiększą prawdopodobieństwo, że na końcu nasz klient będzie zadowolony z tego, co dostanie. Załóżmy, że klient nie jest zadowolony z interfejsu naszego systemu, który dla niego wdrażamy. Uważa, że jest on niedopasowany do jego potrzeb. Zastanawiamy się, jak to się mogło stać, że to, co dostarczyliśmy, zostało poddane druzgocącej krytyce. Zawinić się mogło bardzo wiele czynników i teraz chcemy się skupić na tym, żeby wszystkie je po kolei przeanalizować. Czyli zaczynamy od zdefiniowania przyczyny, a potem kategorii, w których będziemy tych przyczyn szukać.